Witam Państwa serdecznie, dzień dobry. Witam Was w ten piękny poranek końcówki października. Witam serdecznie. No to co, zaczynamy? Zaczynamy. Dziś kilka słów, słuchajcie, o rzepaku. Oczywiście na temat rzepaku to można, słuchajcie, gadać, gadać i gadać, bo o nim już i książki piszą, piosenki śpiewają i tak dalej. Natomiast no, oczywiście dnia by pewnie nie starczyło, ale spróbujemy zamknąć się dosłownie tam w kilku minutach, żeby parę słów na ten temat powiedzieć o tej super roślince. A więc co, zaczynamy? No to zaczynamy. No więc tak, dziś znajdujemy się na polu, na którym właśnie rośnie sobie tutaj rzepak, jak widać. Natomiast dzisiaj tak dla porównania pokażę Wam dwa pola, dwie plantacje. Jedna przy tradycyjnej uprawie, oczywiście nawożenie mineralne i tak dalej, i tak dalej. I za chwilkę pokażę Wam jedno z poletek, na których jest rzepak, na którym jest stosowany między innymi Humus Active, na którym był stosowany produkt, który Wam właśnie dzisiaj chciałbym przedstawić, między innymi. To jest Vigor Plus, ale za chwilkę sobie o nim pogadamy. Oczywiście również na tym polu był stosowany też plonar, także pokażę Wam gołym okiem, jakie różnice już widać po 2 tygodniach stosowania humusu Active, po 3 tygodniach stosowania plonaru i bodajże chyba ja teraz nie pamiętam, ale wiem, że jeszcze zaraz po siewie również była ziemia zaprawiana też humusem Active. Także zaraz do tego dojdziemy i zaraz Wam to wszystko pokażę. Od czego zacznijmy? Zacznijmy może od przypomnienia sobie, czym jest rzepak. Tak w ogóle wiadomo, jest to oczywiście roślina z rodziny kapustnych i tak dalej, to wiadomo, to jest taka wiedza powszechna, o której wszyscy wiedzą. Między innymi należy też wiedzieć, że rzepak to jest jedna z roślin, która najdłużej rośnie, tak? No tak to nazwijmy. No, okres wegetacji tej rośliny, czyli tam powiedzmy od siewu do zbioru, to jest mniej więcej od 300 do 330 dni, także gdzieś mniej więcej około 11 miesięcy. I przez te 11 miesięcy oczywiście ten rzepak jest narażony na wszystko naprawdę, co tylko <laughs> można sobie wyobrazić złego na polu, tak? Czyli wszelkiego rodzaju choroby, niechoroby. No, narażony jest bez przerwy na wszystko, łącznie na zmiany klimatu, na wariowanie pogody.
na stosowanie środków, herbicydy, pestycydy i tak dalej. Także rzepak od samego początku jest ciągle torturowany środkami ochrony roślin z każdej strony. Oczywiście mówię to w tym kontekście, nie żeby tu zaraz negować, tak, żeby nie stosować środków ochrony roślin i tak dalej, bo te środki ochrony roślin są mimo wszystko potrzebne, tak? No wiadomo, jakieś choróbsko nam przywali w ten rzepak, no i no niestety, no co musimy zrobić? No niestety, ale te środki ochrony roślin są konieczne, tak? Także no też należy je stosować, tak? Co dalej? Rzepak, który rośnie, oczywiście jest to inaczej, jest to jedno z najmniejszych ziaren, tak? To od tego się zaczyna, więc jak to ziarenko już się dostanie do ziemi, więc no co, musimy o nie dbać, tak? Także kolejną rzeczą, co warto powiedzieć o rzepaku, to to, że rzepak jest taką rośliną bardzo, ale to bardzo wymagającą. Jest to roślina, która wymaga nawożenia, porządnego nawożenia, wymaga dużej wilgoci, tak? Im większa wilgoć w ziemi, znaczy to zatrzymanie wody, tak? On wtedy te jego właściwości też są wtedy lepsze, ta roślina też inaczej się zachowuje. Więc zaraz Wam pokażę, słuchajcie, jak wygląda ta konwencjonalna, przepraszam, uprawa w stosunku do uprawy, której ja osobiście polecam i zachęcam chociaż do wypróbowania, tak? Także dwa kroki i wchodzimy na pole, obejrzymy sobie, jak roślinki wyglądają z bliska. Przejdźmy sobie może teraz tutaj w to miejsce i pokażę Państwu, jak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy to dobrze widać z drugiej strony, natomiast tu ewidentnie widać, jak ten rzepak rośnie w sposób nierównomierny. Są rośliny, które widać, że są o wiele, wiele większe i widać naprawdę takie herlaki, bardzo, bardzo małe. Zaraz spróbujemy takiego harpagana wyrwać i zobaczymy, co on tam ma w środku. Jak tam wygląda korzonek. O, nie udało się. Ziemia jest bardzo twarda w tym miejscu, ale już się, o, udało wyrwać. Korzonek palowy i widzę, że ma bardzo mało tak zwanych tych odnóży, czyli bardzo mało takich dodatkowych jeszcze małych korzonków. O czym nam to mówi? Mówi nam to to, że przy nawożeniu mineralnym, jak nawóz jest rozsypywany, te rośliny zaczynają między sobą konkurować, to znaczy szukają miejsca, gdzie jest więcej pożywienia, i zabierają go pozostałym innym roślinom. I tutaj ewidentnie na tym tutaj przykładzie widać, jak rośliny ze sobą konkurują, czyli już widać, że są większe, mniejsze, większe, mniejsze, gdzie normalnie powinny wyglądać praktycznie może nie tyle jak spod linijki, ale naprawdę powinny wyglądać, ten rozwój tego rzepaku na chwilę obecną powinien być mniej więcej na jednym poziomie, tak? Także to dzieje nam się właśnie przy takim czysto stricte nawożeniu mineralnym. Moi drodzy, więc tak, to tyle jeżeli chodzi o pierwsze pole, na którym są stosowane w głównej mierze nawozy mineralne. Ja teraz mam porównanie, jak wygląda pole, na którym mineralka stosowana jest na okrągło i za chwilkę pokażę Wam, gdzie tej mineralki, tych nawozów mineralnych stosuje się zdecydowanie mniej, gdzie stosuje się więcej nawozów humusowych. To zaraz zobaczycie. Natomiast tutaj nie chcę się kłócić, tak? Czy te nawozy mineralne są dobre, czy są złe, bo wiadomo, każdy mają i swoich zwolenników, tak jak i swoich przeciwników, tak? Ja z kolei widzę, jaka jest różnica przy stosowaniu nawozów mineralnych, a jaka jest różnica przy stosowaniu nawozów humusowych. Także przechodzimy do następnego pola i pokażę Wam, jak wygląda ta różnica. A teraz właśnie jesteśmy tutaj na tym poletku, gdzie właśnie był stosowany humus Active Vigor. I sprawdźmy może w ogóle tutaj, jak wygląda na przykład korzeń. Widzę, tak wiecie, dla porównania wyciągnę jakiś najmniejszy, nie wiem, no, najmniejszy, jaki gdzieś się tutaj może trafi, ale... O, widzicie? Zobaczcie. Wyrwałem najmniejszy, jaki tutaj był. Już widzę, zobaczcie, jak wygląda tutaj. Podejdę tutaj bliżej. Widzicie, ile ma korzeni i odnóży? Zobaczcie, co się dzieje. Jak pięknie wygląda. I to jest korzeń, tak? To jest naprawdę korzeń, który pozwoli tej roślinie naprawdę przetrwać zimę i dzięki temu, między innymi takiemu korzeniowi, jak tutaj widzicie, zobaczcie, ile jest odnóży. To jest naprawdę pierwszy lepszy wyrwany i zobaczcie, jak ładnie wygląda. I to dzięki temu pozwoli tej roślinie przetrwać, tak jak Wam powiedziałem, ciężkie chwile na polu, tak? Dzięki temu ona sobie tutaj zacznie pobierać bardzo dużo składników odżywczych i naprawdę będzie silna. Sam fakt, że jak trzymam już w tej chwili tą roślinkę, która zdecydowanie jest mniejsza niż pozostała reszta, to kolejną wyrywam, proszę bardzo, żeby nie było, że to jest dziś jakaś jedna wyciągnięta, zaznaczona. Kolejna, widzicie? Proszę, jak wygląda pięknie korzeń.
To działa naprawdę bardzo dobrze. I tak właśnie działa Vigor, Humus Active Vigor. Dzięki temu tak właśnie wyglądają korzenie. Roślina, wiecie, naprawdę czuć, że jest mocna. Czuć, że jest mocna, jest twarda. Jestem pod wrażeniem w ogóle tego korzonka. Super. <laughs> Podoba mi się. Ale też ziemia jest całkowicie inna. Co, jeszcze trzeci wyrwiemy? Proszę bardzo. O, kolejny. Super. Tak samo jak poprzedni. Kolejny. Także nie będziemy wyrywać wszystkiego rzepaku na polu, żeby tutaj każdemu udowadniać. Sami macie dowód. Jeden. Tu gdzieś tutaj jeszcze był drugi, widziałem. O, jest. Piękne korzonki. Zdecydowanie polecam. Słuchajcie, zobaczcie, gołym okiem widać, jak rzepak wygląda tutaj całkowicie inaczej w stosunku do pola, na którym byliśmy przed chwileczką. Zobaczcie, rośliny tutaj wyglądają, powiedzmy, że prawie jak spod linijki. Jest ich zdecydowanie, znaczy wygląda tak, jakby było ich tutaj zdecydowanie więcej, natomiast rozstaw pomiędzy nimi jest identyczny, jak był na polu poprzednim. Zobaczcie, kolor o wiele, wiele ciemniejszy. Nie ma takich placków, na których widać, że zdecydowanie albo stała woda, albo po prostu gdzieś tam nawóz nie dotarł. One wyglądają wszystkie praktycznie równomiernie i jak na lotnisku, równiutko, równiutko. Piękny kolor zielony, wszystkie rośliny są tej samej barwy. No i naprawdę, uwierzcie mi, wygląda to zdecydowanie o wiele, wiele lepiej niż na polu, którym byliśmy przed sekundką. Dlaczego tak się dzieje? Na tym polu tutaj, w tym miejscu, tak jak Wam powiedziałem, od samego początku był stosowany, po pierwsze był Humus Active w pierwszej kolejności, był stosowany plonar, rozsiany był plonar i teraz kolejny produkt, który też chciałem Wam między innymi pokazać tutaj, który też zrobił bardzo dobrą robotę. Jest to produkt, który nazywa się Humus Active Vigor. Jest to produkt, który mamy w opakowaniach 20-litrowych.
Tak. I również mamy opakowanie 5-litrowe, które tak wygląda. I teraz Humus Active Vigor. Słuchajcie, co to jest za postać? To jest taka nowa postać, która pojawiła się ogólnie na rynku i już na chwilę obecną zyskała sobie bardzo wielu zwolenników i wiele osób, które zastosowały ten produkt, jest bardzo zadowolonych z rezultatów, jakie są. Co to jest Humus Active Vigor? Vigor to są między innymi, to jest 90% kwasów humusowych. Są to naturalne białka i aminokwasy oraz witaminy oczywiście. Są to substancje i enzymy, które stymulują wzrost. To jest dosyć ważne przy tych temperaturach i przy tym klimacie, który w tej chwili nam się dzieje. Dlaczego stymuluje wzrost? To znaczy, że jeżeli dostanie roślina bardzo dużo azotu, to ona teraz nie rośnie nie wiadomo jak, bo to jest też niewskazane w tym okresie, żeby ten wzrost tej rośliny był bardzo, bardzo taki bujny. Dlatego, że oczywiście przychodzi zima, przychodzą inne temperatury, przymrozki, no i oczywiście wszystko ma swój czas, miejsce i tak samo w stosunku do rozwoju rośliny, roślina też powinna mieć w tym okresie mniej więcej swój określony wzrost, tak? Nie rzepak potąd na chwilę obecną, tylko taki jak jest właściwie w tej chwili tutaj. Co dalej? Jest to tak zwany, w Wigorze mamy kompleksowy skład makro i mikroelementów. Mamy tutaj też przede wszystkim azot, co jest też ważne, ale tego azotu nie ma tutaj nie wiadomo jak dużo, bo tego azotu jest naprawdę bardzo, bardzo delikatnie. Jego jest naprawdę bardzo mało, ale generalnie jest, tak? Mamy azot, mamy fosfor, mamy potas, mamy wapń, mamy magnez, oczywiście żelazo, znajduje się również tutaj cynk, miedź i to, co jest w tej chwili też ważne dla rośliny, tak zwany pierwiastek, jest to mangan, tak? Także to jest też ważne i to w Wigorze też się znajduje. Oczywiście jest tutaj również tak zwana krzemionka koloidalna, która między innymi powoduje to, że zatrzymuje nam wodę w ziemi, czyli to jest naprawdę bardzo istotna sprawa, dlatego że w niektórych regionach Polski ta susza gdzieś dała mocno odczuć, prawda, odbiła swoje gdzieś tam piętno na polach. Także ta krzemionka koloidalna powoduje to, że wzrost próchnicy, który powoduje to, że oczywiście ta woda gdzieś magazynuje się w tej ziemi, więc ta wilgoć jest o wiele, wiele większa niż przy normalnej uprawie.
I teraz jak działa Humus Active Vigor? On dosyć bardzo ciekawie działa, to muszę Wam powiedzieć, dlatego że przede wszystkim w sposób kompleksowy odżywia nam rośliny. Naprawdę te pierwiastki, które ma w sobie, plus dodatkowo jeszcze właśnie tą krzemionkę koloidalną, naprawdę odżywienie rośliny w tym momencie jest naprawdę na mega wysokim poziomie. To jest po pierwsze. Przywraca jej naturalny wigor, to o tym już nawet nie muszę mówić, dlatego że porównanie jednego pola z drugim to jest po prostu jakaś przepaść, więc tu gołym okiem widać, jaka jest różnica przy stosowaniu humusu, a przy nawozach mineralnych. Kolejna rzecz, która jest dosyć bardzo ważna i istotna, to to, że Humus Active Vigor aktywuje tak zwane mechanizmy obronne na stres biotyczny i abiotyczny. To jest dosyć też ważna sprawa, dlatego że oczywiście ten stres biotyczny związany jest ze wszelkimi szkodnikami i patogenami, które gdzieś występują tutaj na polu. Natomiast abiotyczny stres, no to jest to stres związany między innymi z warunkami atmosferycznymi. To jest też dosyć ważne, dlatego że doskonale wszyscy o tym wiemy, że na chwilę obecną pogoda sprawia nam tak różne figle i tak jest nieprzewidywalna. Raz mamy naprawdę bardzo ciepło, temperatury są bardzo wysokie, za chwilę przychodzi przymrozek, deszcz, 2 dni później znowu mamy temperaturę plusową, więc te rośliny, tak prawdę mówiąc, zaczynają głupieć nam na tym polu, bo już nie wiadomo, czy już jest wiosna, czy jesień, czy zima, czy co ogólnie się dzieje dookoła, więc wigor powoduje to, że niweluje ten stres właśnie związany z warunkami atmosferycznymi. Kolejna rzecz, która jest też dosyć istotna, to to, że wigor regeneruje rośliny po wystąpieniu objawów właśnie tych stresowych, które Wam tutaj mówiłem. Kolejna rzecz to jest to, że niweluje stres związany z opryskiem. Tak jak powiedziałem, rzepak od samego początku jest ciągle bombardowany herbicydami, pestycydami, <laughs> przepraszam. I oczywiście od samego początku chemia, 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 a sami wiecie o tym doskonale, że 3 dni potem przed zbiorem jeszcze Roundupem go tak, żeby go podsuszyć i wtedy lecimy już z kombajnem, więc to już jest, że tak powiem, za późno na wigor, ale no tak się odbywa, tak? Także wigor też przede wszystkim niweluje ten stres związany z opryskiem. Podnosi efektywność wchłaniania składników pokarmowych, słuchajcie, o 50% przy normalnym nawożeniu. Tak jak kiedyś Wam wspominałem, że to zwykłe nawożenie to jest takie trochę Nie do końca dobre dla roślin, bo one nie przyswajają tych składników odżywczych w 100%, tak? Także na 100% danego nawozu roślina może, jak sobie pobierze z 20%, 20, 25%, no to to już jest góra maks, tak? A reszta idzie albo w piach, albo w górę, więc zostaje wypłukiwana i tych nawozów też w ziemi nie ma, składników odżywczych. Natomiast Wigor poprawia tą wchłanialność, tak? Także roślina wchłania więcej tych składników mineralnych, które też są w ziemi, plus jeszcze zaciąga z mineralki. Teraz co Wam powiem jeszcze? Jeżeli chodzi o dawkowanie Wigora, to tu jest dosyć fajna sprawa, dlatego że zaczynamy od 5 litrów, tak? 5 litrów spokojnie wystarcza na 1 hektar, mieszamy to w 200 litrach wody. No i możemy zacząć zabawę z Wigorem. Także, szanowni Państwo, moi drodzy, kochani słuchacze, oglądacze, nowy zawodnik pojawił nam się na rynku, Humus Active Vigor. Zdecydowanie Wam polecam, dlatego że naprawdę poprawi Wam jakość rzepaku nawet w tej chwili. W tej chwili przy stosowaniu właśnie Wigoru zobaczycie różnicę już po pierwszym tygodniu zastosowania. Zobaczycie, jak będzie wyglądał tutaj, jak będzie wyglądała roślina. Ona zdecydowanie będzie miała inny kolor, inaczej będzie wyglądała i przy równomiernym oprysku Wigoru tutaj zobaczycie, jak one szybko wyrównają się jeden po drugim, że będą wyglądały, że ten wzrost będzie na jednym poziomie. Także co tu jeszcze dużo mówić. Ogólnie bardzo ciekawy zawodnik właśnie, który się pojawił, Wigor. Polecam go spróbować, zastosować. Naprawdę będziecie widzieli, jaka jest różnica. Różnicę zresztą sami już widzieliście, jak Wam pokazywałem na polu jednym, na polu drugim. Warto stosować te produkty humusowe. No chyba tyle, jeżeli chodzi o Wigor. Dodam jeszcze właśnie ten aspekt ekonomiczny, tak? Tutaj spokojnie dawkowanie zaczyna się od 5 litrów na 1 hektar. Kwotowo to też wygląda dosyć ciekawie, więc 5 litrów Wigoru, 200 litrów wody.
Już robi nam tutaj naprawdę bardzo dobrą robotę. Na przykład dodam jeszcze tak, że gdybyście chcieli na przykład wymieszać Wigor z innym środkiem, nawet z pestycydem czy z jakimś innym herbicydem, również można to zrobić. Natomiast tylko tyle, że trzeba go zmniejszyć dosyć mocno, bo tutaj w tym momencie taka dawka taka przyjęta jest, to jest 200 litrów, nie, dobrze, 200 litrów wody i 2 litry właśnie Wigora. I można za jednym zamachem zrobić powiedzmy tam dwa zabiegi, więc Wigor naprawdę bardzo ciekawy produkt, kompleksowy. Różnicę po nim już będzie widać po pierwszym tygodniu zastosowania. No i co? No i tyle. Także polecam, polecam raz jeszcze, spróbujcie, zróbcie sobie właśnie tą kontrolkę. Cały czas powtarzam, zróbcie sobie kontrolkę, żebyście mogli porównać zasady działania właśnie produktu Wigor, tak? A tam na przykład, gdzie Wigora nie było. Więc tyle, jeżeli chodzi o nowy produkt, który chciałem Wam właśnie dzisiaj przedstawić, który naprawdę pomoże Wam w tym, żeby ten rzepak miał lepszy start na wiosnę. Także ślicznie Państwu dziękuję za wszystkie komentarze, <laughs> które gdzieś pojawiają się na dole. Staram się odpisywać na wszystkie. <laughs> Co do tych komentarzy, to sami wiecie, jak jest. Także tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Także zapraszam do oglądania kolejnego. Kolejny odcinek będzie też dosyć ciekawy, bo mam zamiar zrobić takie porównanie humusu Active na resztki pożniwne. Oczywiście już jest w tej chwili już po jabłkach, jak to mówią, ale dobry czas na to, żeby sobie na spokojnie obejrzeć, czyli będzie porównanie humusu Active na resztki pożniwne z innym produktem, który również teoretycznie ma bakterie, który też resztki pożniwne rozkłada, ale weźmiemy to wszystko, rozbierzemy na czynniki pierwsze, zobaczymy, co jest w środku w jednym, co jest w środku w drugim i zobaczymy, porównamy i wtedy będziemy mogli coś więcej powiedzieć, tak? Także zapraszam do oglądania, oczywiście zachęcam co niektórych do wyżywania się w komentarzach <laughs> pod filmikiem, zachęcam, im więcej komentarzy różnych, także robi się ciekawie, jest to kanał otwarty dla wszystkich, piszcie, piszcie, ja będę odpisywał, pogadamy, pomyślimy. Jeżeli trafi się jakiś fajny, ciekawy temat od Was, oczywiście też nie omieszkam nagrać filmiku, także miłego popołudnia wszystkim życzę, pozdrawiam serdecznie i zapraszam do następnego razu. Trzymajcie się, cześć. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, witam raz jeszcze w ten piękny poranek. Zaplątałem się w kable i muszę zacząć jeszcze raz. Jest to <laughs> My od tego, dlaczego ona jest taka, a nie inna? Szanowni Państwo, dzisiaj znajdujemy się na jednym z poletek. Pogadamy dzisiaj sobie troszeczkę o rzepaku, tak? Także znajdujemy się... Gołym okiem widać, że jest więcej, tam gdzie nie ma, trafiło mniej. Tutaj do rzepaku. 20 metrów. <laughs> I nigdy więcej, znaczy inaczej. Był <laughs> przy pomocy uprawy, jak wygląda zdecydowanie to pole ze zdecydowaną <laughs> przerwa. Także 3 minuty przejdę tylko do... <laughs> Nie, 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 nie. Natomiast przepraszam, stres biotyczny i stres biotyczny i abiotyczny, abiotyczny, abiotyczny.